Cześć! Zapraszam Cię na kolejny odcinek wspólnej podróży po linii rozwoju dziecka. Tym razem przyjrzymy się jego osiągnięciom na przestrzeni od czwartego do szóstego miesiąca życia. W czwartym miesiącu życia dziecko poza uniesieniem głowy potrafi także unieść klatkę piersiową podczas leżenia na brzuchu. Poza tym wyciąga proste ramiona w kierunku przedmiotów, na przykład grzechotki. Sięga po nią, chwyta i trzyma. Jest to już chwyt dowolny, nie odruchowy, jak to było na początku. Dziecko chwyta zabawki całą dłonią bez przeciwstawiania kciuka. Taki rodzaj chwytu nazywamy chwytem dłoniowym prostym, inaczej małpim chwytem. Tak więc malec planuje już swój ruch i wykorzystuje coraz większą sprawność w obszarze motoryki małej, czyli obszarze ruchów dłoni i palców. Na tym etapie zanika odruch marszu automatycznego, z którym zapoznaliśmy się w poprzednim odcinku. Specjalizują się funkcje poznawcze dziecka. Mały odkrywca zaczyna z zainteresowaniem oglądać swoje dłonie, bada otoczenie, przygląda się wszystkiemu i poszukuje źródła dźwięku. Zaczyna przewidywać czynności wykonywane o stałej porze, na przykład kąpiel. Warto zachować w miarę stały i przewidywalny rytm dnia. Dziecko zaczyna nas świadomie zauważać i rozgląda się w poszukiwaniu opiekuna. Mamy większy wpływ na regulację jego stanów emocjonalnych. Uspokaja się, gdy się do niego mówi lub bierze na ręce. Równie uspokajająco działa na dziecko możliwość przyglądania się różnym obiektom. Podstawową formą werbalizacji dźwięków jest nadal głużenie. Można wyłapać w wydawanych przez malucha dźwiękach samogłoski oraz pierwsze spółgłoski. Także wyrażanie emocji jest coraz bardziej widoczne na jego twarzy. Dziecko wyraża złość, smutek, radość, niepokój i zaskoczenie. Czwarty miesiąc już za nami. Przechodzimy zatem do miesiąca piątego. Zobaczymy, czym nas dziecko zaskoczy na tym etapie. Pięciomiesięczny maluch nie tylko unosi głowę i klatkę piersiową, ale też zaczyna unosić się na przedramionach i odwraca głowę w kierunku bodźca, na przykład dźwiękowego. To już prawdziwy akrobata. Potrafi obrócić się na bok, a także przekręcić z pleców na brzuch. Jego osiągnięciem jest samodzielne siedzenie z podparciem. Także w obszarze motoryki małej robi nie lada postępy. Potrafi przekładać zabawkę z rączki do rączki. Tak jak w poprzednim miesiącu, chwyta zabawki chwytem prostym, czyli małpim. Potrafi utrzymać zabawkę w ręku, podczas gdy jego wzrok koncentruje się na innym przedmiocie. Jego manipulacja przedmiotami jest tak zwaną manipulacją niespecyficzną, czyli niezgodną z przeznaczeniem przedmiotu. Na przykład obraca samochodzikiem, wkładając go do ust, a nie jeżdżąc nim po podłodze. Możemy także zauważyć, że dziecko słucha wypowiedzi opiekunów i zaczyna koncentrować wzrok na ustach mówiącej osoby.
I tak oto nasze dziecko kończy magiczne pół roku. Ten wiek do czegoś zobowiązuje, nieprawdaż? Tak więc, jak przystało na osobę sześciomiesięczną, zanika większość prymitywnych odruchów, na przykład odruch Moro. Dziecko umie już samodzielnie siedzieć z podparciem i bez podparcia. Swobodnie odwraca głowę w kierunku bodźca i sztywno ją trzyma w pozycji pionowej. Z powodzeniem obraca się także z brzucha na plecy. Gdy pociągniemy dziecko za rączki, przechodzi ono z pozycji leżącej lub siedzącej do pozycji stojącej i próbuje wykonywać pierwsze kroki. Nasz sześciomiesięczny odkrywca opanował także sztukę manipulowania jedną ręką. Można także zauważyć, że uderza przedmiotami o siebie i szuka tych, które spadły. Pojawił się u niego chwyt dłoniowo-łokciowy. Polega on na tym, że dziecko chwytając przedmiot pcha go w kierunku kciuka. Maluch patrzy w kierunku osoby, która do niego mówi i wydaje dźwięki w odpowiedzi. Uśmiecha się do nas w celu zainicjowania kontaktu i utrzymuje kontakt wzrokowy. Zainteresowanie wykazuje nie tylko dorosłymi, ale też innymi niemowlętami. Dziecko na tym etapie jest zainteresowane słuchaniem wydawanych przez siebie dźwięków. Pojawia się gaworzenie samonaśladowcze. Maluch naśladuje, powtarza i samodzielnie wypowiada sylaby. Można zauważyć u niego negatywne reakcje w odpowiedzi na nieobecność matki i widok obcych osób. I tak oto kolejne trzy miesiące rozwoju dziecka za nami. Zapraszam Cię na następną część obejmującą czas pomiędzy siódmym a dziewiątym miesiącem. Tam też będzie się sporo działo, zwłaszcza w dziewiątym miesiącu, który nie bez powodu nazywany jest rewolucyjnym. Do usłyszenia!